Lokosuszarka BABYLISS AS520E. Porzuć konieczność układania włosów przy pomocy szczotki, suszarki i lokówki. Wybierz lokosuszarkę BABYLISS AS520E. Prezentowane urządzenie posiada opcję jonizacji, która chroni włosy przed szkodliwym działaniem wysokich temperatur, zapewniając tym samym lśniący, promienny wygląd oraz gładkość w dotyku. Lokosuszarka posiada dwa kierunki obrotu szczotki, dwa ustawienia temperatury i prędkości pracy. Moc 650 W gwarantuje trwałość przygotowywanej fryzury. Możliwe jest również wykorzystywanie nawiewu zimnego powietrza. Błyskawiczne nagrzewanie lokosuszarki gwarantuje gotowość do pracy już w około 30 sekund. W zestawie znajduje się etui, koncentrator, końcówka grzebieniowa, szczotka szeroka z włosia oraz szczotka wąska z włosia. Multifunkcyjność prezentowanej lokosuszarki BABYLISS AS520E zasługuje na uwagę. Rób od teraz z włosami to, czego pragniesz.